Pokój dobro, 29 grudnia tego roku o godzinie 19 z groszem w naszym kościele w Gdańsku wystąpi, zapomniałem.
To jest niedziela. Wystąpi zespół Arka Noego, który zresztą zaczyna obchody 25-lecia istnienia.
O.
Więc zapraszamy serdecznie 29 grudnia tego roku i będziemy wspólnie kolędować i będziemy wspólnie też śpiewać piosenki dobrze znane i lubiane.
O, wstęp wolny, godzina jeszcze podamy, ale coś tam po 19, 19:07 na przykład, albo 15. Czyli niedziela to była?
Niedziela, ale ważne, udostępnijcie ten filmik, dlatego że w waszych rękach jest rozpowszechnienie tej informacji, bo wielu ludzi potem będzie żałowało, że nie było.
Właśnie, czyli Gdańsk, Kościół Świętej Trójcy, ulica Świętej Trójcy 4, niedziela 29 grudnia, Arka Noego.
Zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
Bóg zstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.